Staram się tego nie czytać, znaczy staram się po prostu skupić mm, na swojej pracy, na tych dobrych emocjach.
Obok mnie Cleo. Co szykujesz na zbliżający się festiwal?
Moi drodzy, będę miała tą niebywałą, cudowną okazję, żeby rozpocząć koncert moimi diamentowymi e, wyróżnieniami. Mianowicie otrzymałam wyróżnienia za moje single Za krokiem krok, Łowcy Gwiazd oraz Dom. Także troszeczkę rozbicie po różnych klimatach muzycznych, ale zebrałam to w całość w ramach takiego podziękowania za to wyróżnienie właśnie.
Ja też bym chciała cię podpytać o to, jak wyglądają przygotowania do tak wielkiego festiwalu, tak wielkiego wydarzenia. One już się na pewno zaczęły, prawda?
Zaczęły się oczywiście, ja jestem w trakcie, słuchajcie, wyklejania kamyczkami ozdobnymi mojej kreacji. <laughs> Um, dzisiaj jadę na próbę taneczną z, z taką bardzo fajną ekipą tancerzy. Także nie no, dzieje się. My przykładamy artyści bardzo dużo pracy do takiego występu, no żeby po prostu dla Państwa jak najlepiej się przedstawić.
Ty też jesteś bardzo długo obecna w mediach, w show biznesie. Ja też bym cię chciała podpytać o to, jak ten show biznes zmienił się według ciebie na przestrzeni lat. Czy kiedyś było lepiej, czy teraz jest lepiej? Jak to wygląda z twojej perspektywy?
Hmm. Ciężko powiedzieć, bo właściwie jest, jest podobnie. Yy, przeraża mnie troszeczkę ilość hejtu, bo mimo tego, że z artystami apelujemy o no, taki spokój, o miłość, to nadal ten hejt gdzieś tam w przestrzeni publicznej się po, yy, pojawia. Ale tak ogólnie, nie, to chyba, ja wiem, chyba niewiele się zmieniło.
Też bym chciała poruszyć taki temat influencerów, którzy zaczynają śpiewać.
A, okej.
I to jest, wiesz, bardzo...
W tę stronę idziemy.
I to jest...
<laughs> Znaczy, ja uważam, że tak. Że jeżeli jest taki popyt, jeżeli jest taka potrzeba, no to okej. Okay. Scena jest duża, um, więc jeżeli ludzie chcą słuchać tych influencerów, to jak najbardziej bardzo proszę, ale też yy, z takim apelem, żebyście też nie zapomnieli o docenieniu artystów, którzy no, wkładali od dziecka właściwie dużo pracy nad wokalem, nad pisaniem piosenek, żebyście o nich też, o tych prawdziwych artystach też nie zapominali. A, no i tyle. A ja życzę wszystkim wszystkiego najlepszego, bo jeżeli się spełniają, jeżeli są szczęśliwi, jeżeli dają szczęście innym, to czemu nie?
Powiedziałaś o tym hejcie i ja bym chciała cię zapytać o to, jak sobie z nim radzisz, bo na pewno gdzieś się mogą pojawiać jakieś negatywne komentarze, jak u każdego, prawda?
Oczywiście. To jest, to jest, to jest oczywiste. Jak sobie radzę? Staram się tego nie czytać. Znaczy staram się po prostu skupić mm, na swojej pracy, na tych dobrych emocjach i chyba wysyłać po prostu w myślach dużo takiego ciepła i takiej pozytywnej energii dla tych ludzi, bo to są jacyś ludzie chyba zagubieni, bo jeżeli mm, są w stanie znaleźć w sobie takie negatywne emocje i obdarzać nimi innych, to, to jest przykre, po prostu jest przykre i troszkę żal mi tych ludzi. Mam nadzieję, że siebie odnajdą i odnajdą szczęście, tak jak my artyści, którzy się spełniamy na przykład na scenie.
W takim razie tego im życzymy, ale aktualny temat eurowizyjny.
Tak!
Justyna Steczkowska, jej Gaja. Oglądałaś ten występ?
Oglądałam, oczywiście, że tak. Justynka, jesteś najlepsza na świecie. Nie, ja jestem pod wielkim wrażeniem. To, jak cała ekipa, bo też trzeba wyróżnić wszystkie, wszystkie osoby, które były na scenie, to jak cała ekipa się wystarała, jak um, dopracowane została właśnie choreografia i wizuale. No po prostu ja miałam ciarki. I to jest najwspanialszy wyznacznik tego, że było super. Czyli jak masz ciarki, to znaczy, że trafiasz tutaj prościusieńko w serce.
Czy ty masz taki plan, żeby wrócić na eurowizyjną scenę?
<laughs> Często dostaję to pytanie. Um, Nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale na pewno pozostaję wierną kibicką i wspieram każdych um, naszych reprezentantów. Um, zobaczymy.
To tym, słuchaj, optymistycznym akcentem ja ci bardzo dziękuję za rozmowę i życzę wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Dzięki.
Wszystkiego dobrego, cześć!